Pokażę, jak pobrać program do ściągania filmów z YouTube. Będziemy potrzebować tylko Chrome. Wchodzimy w nie. Wpisujemy sobie TubeMate Download APK. Szukaj. I mamy to pierwsze. Wchodzimy w to pierwsze. TubeMate YouTube Downloader. Wchodzimy sobie w to. Jak już mamy to, naciskamy Download. No zajmuje to 6,4 MB. Ale link będzie w opisie.